Cześć, tu Ewelina i dzisiaj zabieram Cię do Zary, także chodźcie, wchodzimy do środka. Przegląd, czas, start. Patrzymy, co my tutaj mamy. Pamiętajcie też, że na metkach oprócz ceny mamy podany skład i rozmiary. czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i mamy tutaj płaszcz. Bardzo ładny, słuchajcie, no co tu dużo mówić. Fajnie wyglądający płaszcz, krój tradycyjny, on nie ma podszewki. Koszula sto dwadzieścia dziewięć złotych. Taki krój płaszcza to na pewno wiemy, że to jest coś, co jest zawsze w modzie. No tutaj po prostu mamy inny kolorek. No i zerkniemy sobie też na buty. To są buty takie w stylu trochę kowbojek. dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych. A tutaj już mamy takie prawdziwe kowbojki. Ja bardzo lubię ten rodzaj buta, natomiast dla mnie tutaj jest minus, bo nie ma zamka. No gdzieś ja zawsze lubię w bucie właśnie jak jest ten zameczek. czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting.
trzysta czterdzieści dziewięć złotych i mamy kurtkę w kolorze głębokiego brązu. No ale to wiecie, teraz jest tak zimno, że taka kurteczka to po prostu, nie wiem, <laughs> trochę cienka, no ale sto siedemdziesiąt dziewięć złotych, bardzo ładne spodnie z dołączonym już do tego paseczkiem. Mają kant, bardziej takie eleganckie, ale wiadomo, można świetnie też wystylizować je i nawet taka bluza będzie pasowała. sto piętnaście złotych. Zobaczcie na ten sweterek grzeczny, grzeczniutki, z kołnierzykiem. Tutaj przy szyi guziczki, paski.
Connect the dots straight to
Kolejna propozycja płaszczowa. Tutaj zobaczcie, płaszcz, taki krój trochę u góry jak marynarka. I pamiętajcie też, o, pokazuję Wam z tyłu, że to się, słuchajcie, rozcina. No tak, często ten rozporek taki zaszyty jest i dziewczyny tak chodzą. dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych tamten płaszcz, natomiast sto czterdzieści dziewięć złotych ta propozycja. dwieście czterdzieści dziewięć złotych kurteczka. Ona ma kołnierz futrzany i też kolor taki e, głębokiego brązu, jak to się mawia, gorzka czekolada. Natomiast tutaj sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i mamy bardzo ładną marynarę, drobniutką kratkę. Troszkę będzie czegoś innego, żeby nudy nie było. siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Zobaczcie na to, no te kolczyki po prostu to, to jest po prostu petarda, tak jak ja to mawiam. A tutaj mamy coś na szyję, sto piętnaście złotych.
This bittersweet
W zeszłym roku tak były bardzo modne te nauszniki, <laughs> zobaczcie tutaj kokarda na górze. W tym roku również siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt.
desire set my
I tu mamy takie panterkowe, również ta sama cena siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt.
set my heart afire.
Bardzo ciekawe rękawiczki bez palców, ale tutaj taka ekoskórka dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Mają rozmiary, zwracamy na to uwagę, pamiętajcie. I teraz zobaczcie na to. dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i ja Wam powiem, no spójrzcie na tą czerwień teraz, no to po prostu wypisz, wymaluj, dla mnie taka duża inspiracja e, Moller. Mhm, no. <laughs> W tańszej wersji tutaj mamy w Zarze, no ale no, można powiedzieć, że tak to mniej więcej wygląda.
With crimson secrets and
Tuż obok wisi taka koszula, więc pomyślałam, że Wam pokażę, sto trzydzieści dziewięć złotych. Natomiast y, powiem Wam, że tutaj to wykończenie takie y, dość plastikowo wyglądające, tak samo te guziczki y, i to wszystko. No a ja zwracam na takie rzeczy uwagę. No tutaj tak bardzo plastikowo było.
Idziemy dalej, a dalej mamy bardzo ciekawą propozycję, trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. I to jest taka kurteczka, która ma odpinany, bo to też jest ważne, futrzany kołnierz. To jest rewelacja. Bo jak wiecie, odepniemy ten kołnierz, no to zupełnie inaczej to wygląda. Nie wiem jak Wam, ale na przykład mi nie za bardzo się podoba coś takiego, trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, gdzie mamy, zobaczcie, marynarkę, która jest tak naprawdę cieniutka, a tutaj taki porządny, futrzany kołnierz. No nie wiem, nie wiem, jakoś to tak ze mną nie gra, no ale wiadomo, że będą dziewczyny, którym to bardzo przypasuje. dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, taka oto bluzeczka. I my sobie patrzymy tutaj dalej, a dalej zobaczcie, co tu mamy. Porządne futro, długi płaszcz, sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. No to zdecydowanie jest konkret. I mamy też dżinsy. sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Pokazuję Wam, bo zobaczcie, jak one mają bardzo podwijane te nogawki. No szok, tak mega, ym, tak porządnie podwijane te nogawki. Ten krój taki, no, specyficzny. I jeszcze zobaczmy na tą propozycję. Koniecznie dajcie mi znać, co Wam się podobało z dzisiejszego przeglądu. Oczywiście wiadomo, podoba się, łapka do góry, nie podoba się, śmiało możecie się wyżyć i dać łapkę do dołu. Czekam też na Was w komentarzach. No i cóż, my widzimy się już jutro, bo pamiętajcie, że jestem tutaj dla Was. Tak, jestem tutaj właśnie dla Ciebie codziennie o godzinie szesnastej szesnaście.